W dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować pewien trik, jak wejść do trzeciego świata, no może jak wejść, no jak, <clears throat> na czym polega wejście do trzeciego świata i co tam jest. W ogóle pewnie myślicie, że robię was sobie jaja jakieś. What? Trzeci świat w Minecrafcie? No ja wam powiem, nawet teraz udowodnię, że trzeci świat istnieje. Proszę zobaczcie, co tu się dzieje. Co to jest w ogóle za świat? What? Ja wam obiecuję wam, że wam to zadziała na waszym Minecrafcie. To nie jest w ogóle żaden mod, nic, żaden hack, żaden bug. To jest czysty Minecraft, naprawdę. Autora tej mapy podam, link do autora, do tej mapki podam w opisie. I będziecie mogli sobie wejść i zagrać. Jak mogliście już zauważyć, po wejściu do tego świata wszystko jest zrobione z wełny. Dobra. Wszystko... Burza. Nie lubię burzy. Nie wiem jak wy. Wszystko jest zrobione z wełny. To zastępuje piasek, ta żółta wełna, a ta zastępuje trawę. Nawet drzewa są z wełny zrobione. Mi to jest raczej, nawet na pewno. Na pewno też mogliście już zauważyć, że wszędzie po tym świecie chodzą villagerowie. I można oczywiście z nimi handlować, jeśli się już dostaniemy do tego świata. I jest też bardzo dużo świnek. Może wrócimy sobie do naszego świata i omówimy sobie jeszcze inne rzeczy, które zapomniałem powiedzieć na początku odcinka. No i też pogoda jest taka sama, jaka była w naszym trzecim wymiarze.
Okej, nieważne. Da się to zauważyć, ale niestety w tym momencie jest deszcz, tyle że już zapomniałem komendę. No i wracając też do spraw mojego kanału. To jest mój nowy skin, mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli się nie podoba, to jego oczywiście zmienię, tylko napiszcie to w komentarzach, nie dawajcie od razu łapki w dół. I mam też nowego awatara. Awatara oczywiście kanału. I może sobie zobaczymy, jak to mniej więcej działa, tylko sobie tutaj... A jest na bright. Spoko. Spoczko, ale jeszcze sobie tutaj zespawnimy. Spawnimy. No, podświetlimy sobie trochę i zobaczymy, jak to działa. Jak widzicie, tu jest komenda test for coś tam, coś tam, nie? I kordy. I to jest zegar. To nie jest skomplikowany mechanizm. Ale no... Nie trzeba się też męczyć, żeby robić go. Tylko wystarczy pobrać mapkę. Tak jak wspomniałem... What the fuck? Aha. Ja się już przestraszyłem, ale to... Teraz mam jakiegoś takiego dziwnego buga. Możecie mnie informować, ale nie wiem, czy to jest po prostu przy burzy, czy to od tego świata, bo jest jakieś takie dziwne niebo. Takie... Mniejsza. Mniejsza z tym. Dziwnie to bardzo wygląda. Ale okej, wracając do naszego portalu i też do naszego kanału. Niedługo zbliża mi się, stuknie już 100 wyświetleń. Nie będę robił żadnego specjala na 100 wyświetleń. Jak już to będę robił na okrągłą ilość widzów. Specjale. No ale niebo jest jakieś dziwne. Mniejsza z tym, może to dlatego, że nie grałem długo w Minecrafta, bo nie grałem.
Nie grałem mniej więcej 2 dni, ja tak się nie ogarniam, co jest w nowych wersjach, więc proszę, nie hejtujcie mnie za to, ani takich innych rzeczy. Więc ja dziękuję wam za uwagę i się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek z prezentacji trików. I przypomnę, to, co jest za mną i ten świat, nie jest żadną modyfikacją, ani niczym innym, żadnym pluginem, niczym, niczym. Ja wam przysięgam. Dam wam link w opisie do tej mapki. No i sami się przekonacie. Dla mnie to jest ekstra. A ja się już z wami będę żegnał, więc do zobaczenia w następnym odcinku i dziękuję za uwagę. Cześć!